Okej, zobaczmy. Ten speedrun. Speedrunner rozpoczyna swój run, no dość standardowy, respi się na plainsach, biegnie do góry, no. Jego movement nie jest jakoś świetny. Nie wiadomo, czemu nie biegnie po drewno. Ale to nic mu nie zmienia, to, że nie pobiegł po drewno, bo znajduje skrzynkę z bardzo lucky lootem, no na pewno. Wcale tutaj nie był żaden kolega wcześniej i nie podstawił tego w ogóle. Okej, chwilę mu zajmuje zorganizowanie się, ale udaje mu się w końcu, no i wchodzi do Netheru poniżej minuty. A w Netherze dzieją się różne dziwne kwiatki. Na przykład to, że mu timer przeskakuje randomowo tylko o 10 sekund, a był w jakiejś dziurze. I teraz znajduje nagle fortecę, jest na otwartym terenie, no. Bardzo dziwne, panie kolego. Ale widać też, że nasz speedrunner ma problemy z podstawowymi czynnościami, takimi jak budowanie się. Okej, wchodzi do fortecy, widzi takie trzy szkielety. Fajnie, no dalej ma problemy z budowaniem się, no dalej nic nie zmienił, dwa szkielety się spadły, bo go zobaczyły, zobaczył kolejnego i go zaczyna bić. Ło, patrzcie, jakie rzeczy znalazł. To chyba jakieś 1% szans na to był. No, teraz musi znaleźć Blaze, znajduje jednego, ale spawner by mu się przydał. Nie wiadomo, czemu przez chwilę traci sprinta. Okej, szuka, pomimo tego, że widział po prawej spawner, no w końcu się ogarnia. Gdzie widzi Blaze'a i zaczyna niszczyć bloki pod spawnerem, żeby więcej Blaze'ów się respiło. No to nie jest głupie, widać, że coś tam oglądał Dreama lub innych speedrunnerów. Może się od nich tego nauczył, no ale tak dobry jak on nie jest. Respi mu się Blaze i bije go i łapie pierwszą pałkę. To jest dość fart duży, może nie, że fart, ale no nie, mogło być gorzej. Jak mieć większego niefarta w tej sytuacji. Okej. Respią się kolejne trzy Blazy. I on sobie z nimi walczy. I jak widać, dostaje tylko jedną pałkę. To już jest powoli nie fart akurat. I jest ten w końcu przyleciał z boku, który dropi pałkę, ale ona się spala. Niestety. Chociaż czy niestety? Patrząc na to, jak kolega oszukuje, może i to bardziej stety.
Okej, słyszy Blaze'a ze sobą, który się zespawnił, który na szczęście dla niego w końcu dropi jakąś pałkę, którą może zebrać. Speedrunner powinien się cieszyć. No dalej niszczy spawner, nic się nie dzieje ciekawego. A czy w końcu zrespił się Blaze, to mu nic nie pomaga, kolejny się zrespił. Ten też mu nie pomaga. Kolejny, który wypada poza jego zasięg, odlatuje, że tak można powiedzieć, wypchnięty zostaje przez niego. No, on się w sobie nim nie przejmuje, ma Fire Resistance, ma jeszcze dużo Enchanted Golden Apple. No i jest. Dużo Blaze'ów, bo aż 5 się spawni, no i chyba to jest ten moment, w którym powinien zdobyć te pałki, prawda? Prawda? Uuu. Tylko jedna, tylko dwie pałki w takiej sytuacji, no tutaj powinien już wychodzić z Netheru. 5 Blaze'ów mu się zrespiło. Kolejne 3. I nic. Kolejne nic. Tamtego wypycha. Nie wie, co ze sobą zrobić. Odchodzi. A po namyśle je jabłko. I zaczyna walczyć nieudolnie z ghastem. No nad tym trzeba popracować, panie kolego, no panie speedrunnerze. No co to ma być? Normalnie gdyby nie ta zbroja znaleziona z wielkim fartem, no gdybyś nie przeżył tego. Gasisz płomień, nie wiem, czy mogą się w Blaze w płomieniu respić, czy nie. Respił się kolejny i ty tak patrzysz i robisz chyba Rambo. Co no, możesz na to pozwolić, nic niestety z pierwszego. Możesz być trochę zły na siebie, ale tworzysz filar, żeby na drugiego skoczyć i drugi na szczęście ci rzuca pałkę. I możesz stworzyć portal do Overworldu i w końcu uciec z piekła. Teraz magicznie znowu timer przeskakuje jakieś 10 sekund, a kolega rzuca jedną perłę. No i zaczyna się perłować dalej, ma ich dużo ender pereł. Po czym otwiera w tym momencie ekwipunek i widzimy, że miał 13 pereł. Po czym jest cięcie i widać, że zmieniał tryby z kreatywnego na przetrwanie i nagle jest pod end portalem. Kopie się w dół. Nic nadzwyczajnego, kopie się, kopie się. Czas nie wygląda najlepiej, czas nie gra dla niego korzyści. Jest i zaczyna się wielkie szukanie. Nie znajduje tylko bibliotekę, on musi znaleźć portal i znowu magicznie czas mu się o 50 sekund zmniejsza.
Idzie dalej. Znajduje takie dość dziwne pomieszczenie. W sumie nie wiem, czy ono tak się... Czy ono jakoś, nie wiem, miał jakiś procent na to szans, czy coś. Akurat to jest chyba pierwsza rzecz nieoszukana w tym speedrunie. Znajduje portal do endu. Na szczęście miał jedno oko, to nie tak, że on ich miał 13. Powinien mieć 12, no i respi się, wykopuje się powoli. On dość głęboko jest zakopany. Aż dziwne. Okej, wykopał się. Tutaj trochę movementu pokazuje, parkura. Wszystko fajnie, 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 elegancko. Ale znowu przeskakuje czas i jesteśmy na 28 sekundach, 10 sekund nagle zniknął. Co jest? On odpalił łóżko, wystrzelił go w powietrze, nagle 30 sekund zniknęło i się ratował niby perłą, a to jest niemożliwe, bo ma za dużego speeda. No i dostał się do portalu i wygrał. Teoretycznie, no ale z wielkim oszustwem. Także dzięki za oglądanie i do następnego.